Anabolic Beat.
Teraz jadę na tym bicie, czuję się wyśmienicie. Ta historia zmieniła moje życie. Zaraz wejdę w szczegóły, dla ciebie to mogą być bzdury. Też nieraz tak miałeś, więc słuchaj, jak ja zapodaję. Życie bez miłości traci blask, na ręce kreski się pojawiają cały czas. Krew leci już litrami, zepsułem to, co było między nami. Jeden głupi tekst gorszy jest niż AIDS. Lepiej się pociąć niż żyć bez miłości. Widzę już krew, może dojdę do kości, gdy żyję bez miłości. Gdy żyję bez miłości. I znowu cię zawiodłem. Z mojej strony to podłe. Może tego nie chciałem. Znowu sprawę zrypałem. Nie będę cię przepraszać. Nie chcę do ciebie wracać. Nie chcę od życia nic. Życie, a raczej szkic. Życie bez miłości wcale nie jest łatwe. Można powiedzieć, że bywa też koszmarne. Lepiej się pociąć niż żyć bez miłości. Widzę już krew, może dojdę do kości, gdy żyję bez miłości. Gdy żyję bez miłości. Żyję bez miłości cały czas. Kreski na rękach raz po raz. Bliżej żył zbijają się, teraz wszystko rozpieprza się. Lepiej się pociąć niż żyć bez miłości. Widzę już krew, może dojdę do kości, gdy żyję bez miłości. Gdy żyję bez miłości. Tą piosenkę teraz nagrywam właśnie, gdy z tobą zrywam, zrywam cały kontakt i odchodzę w dal. Lepiej się pociąć niż żyć bez miłości. Widzę już krew, może dojdę do kości, gdy żyję bez miłości. Gdy żyję bez miłości. Cały czas ci powtarzałem, że nie wyjdzie to nam. Ty wierzyłaś cały czas. Dla mnie to był zwykły żart. Życie przeżywałem na farcie. Musisz przyznać mi rację. Manipulowałem tobą dobrze, ale to jest własny pogrzeb. Lepiej się pociąć niż żyć bez miłości. Widzę już krew, może dojdę do kości, gdy żyję bez miłości. Gdy żyję bez miłości.